Tekst manny na dziesiątego czerwca. Panie, naucz nas modlić się. Ewangelia Łukasza, rozdział jedenasty, werset pierwszy. Komentarz parauzyjny. Aby nasze modlitwy były możliwe do przyjęcia przez Boga, muszą wyrażać ufną wiarę, miłującą ocenę i cześć, pełne utożsamianie się z boskim planem, poddanie się boskiej woli, dziecinną zależność od Boga, przyznanie się do grzechów i niedociągnięć oraz pragnienie uzyskania przebaczenia, a także pokorne pragnienie boskiego kierownictwa i ochrony. To wszystko nie zawsze może być wyrażone słowami, lecz taka musi być przynajmniej postawa duszy. Modlitwa jest szczerym pragnieniem duszy, wypowiedzianym lub niewyrażonym. Reprint numer tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery. Komentarz epifaniczny. By właściwie się modlić, potrzebujemy instrukcji Pana. Bez nich nie wiedzielibyśmy, o co prosić, dlaczego prosić, ani jak prosić. Jak niezbędnym zatem jest przystąpienie do Niego z pokornymi prośbami, aby nauczył nas, jak mamy się modlić. Dobrze byłoby, gdybyśmy okazali się tak zdolnymi uczniami, jak On jest zdolnym nauczycielem modlitwy. Objawi nam jej naturę, elementy, pobudki, cele, warunki, sposoby rozwijania, powściąganie, wyrażanie i wyniki. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Psalm piąty, wersety od drugiego do czwartego. Przyjmij, Panie, w uszy swe słowa moje, i wyrozumij doległości moje. Słuchaj pilnie głosu wołania mego, Królu mój i Boże mój. Boć się modlę Tobie, Panie. Rano usłysz głos mój, rano Ci przedłożę modlitwę moje, i będę wyglądał pomocy. Psalm czterdziesty drugi, werset dziewiąty. Wszakże we dnie udzieli mi Pan miłosierdzia swego, a w nocy piosenka Jego będzie ze mną, i modlitwa do Boga żywota mego. Psalm sto dziewiąty, werset czwarty. Przeciwili mi się za miłość moje, chociażem się za nich modlił. Psalm sto szesnasty, werset drugi. Albowiem nakłonił ucha swego ku mnie, gdym go wzywał za dni moich. Daniela rozdział szósty, werset dziesiąty. Czego gdy się Daniel dowiedział, że był podany na piśmie, wszedł do domu swego, gdzie otworzone były okna w pokoju jego przeciw Jeruzalemowi, a trzykroć przez dzień klękał na kolana swoje, i modlił się, a chwałę dawał Bogu swemu, jako to był zwykł przedtem czynić.
Ewangelia Mateusza rozdział szósty wersety od piątego do piętnastego. A gdy się modlisz, nie bądź jako obłudnicy, albowiem się oni radzi w bóżnicach i na rogach ulic stojąc, modlą, aby byli widziani od ludzi. Zaprawdę powiadam wam, iż odbierają zapłatę swoje. Ale ty, gdy się modlisz, wnidź do komory swojej, a zawarłszy drzwi swoje, módl się Ojcu Twemu, który jest w skrytości, a Ojciec Twój, który widzi w skrytości, odda ci jawnie. A modląc się, nie bądźcie wielomówni, jako poganie, albowiem oni mniemają, że dla swojej wielomówności wysłuchani będą. Nie bądźcież tedy im podobni, gdyż wie Ojciec wasz, czego potrzebujecie, pierwej niż byście wy go prosili. Wy tedy tak się módlcie. Ojcze nasz, któryś jest w niebiesiech, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki. Amen. Bo jeśli odpuścicie ludziom upadki ich, odpuści i wam Ojciec wasz niebieski, a jeśli nie odpuścicie ludziom upadków ich, i Ojciec wasz nie odpuści wam upadków waszych. Ewangelia Łukasza rozdział drugi werset trzydziesty siódmy. A ta była wdową, około osiemdziesiąt i czterech lat, która nie wychodziła z kościoła, w postach i w modlitwach służąc Bogu w nocy i we dnie. Rozdział osiemnasty wersety od pierwszego do trzynastego. I powiedział im jeszcze podobieństwo do tego zmierzające, iż się zawsze potrzeba modlić, a nie ustawać, mówiąc, był niektóry sędzia w jednym mieście, który się Boga nie bał, i człowieka się nie wstydził. Była też wdowa w temże mieście, która przychodziła do niego, mówiąc, pomści się krzywdy mojej nad przeciwnikiem moim. Lecz on długo nie chciał. Ale potem rzekł sam w sobie, acz ci się Boga nie boję i człowieka się nie wstydzę, wszakże iż mi się uprzykrza ta wdowa, pomszczę się krzywdy jej, aby na ostatek przyszedłszy, nie była mi ciężką. Rzekł tedy Pan, słuchajcież, co mówi niesprawiedliwy sędzia.
A Bóg izali się nie pomści krzywdy wybranych swoich, wołających do siebie we dnie i w nocy, chociaż im długo cierpi? Powiadam wam, iż się pomści krzywdy ich w rychle. Ale gdy przyjdzie Syn Człowieczy, izali znajdzie wiarę na ziemi? Rzekł też i do niektórych, którzy ufali sami w sobie, że byli sprawiedliwymi, a inszych za nic nie mieli, to podobieństwo: dwoje ludzi wstąpiło do kościoła, aby się modlili, jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanąwszy, tak się sam u siebie modlił: dziękuję Tobie, Boże, żem nie jest jako inni ludzie, drapieżni, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jako i ten celnik. Poszczę dwakroć w tydzień, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co mam. A celnik stojąc z daleka, nie chciał podnieść i oczu swych w niebo, ale się bił w piersi swoje, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Dzieje apostolskie rozdział szósty werset czwarty, a my modlitwy i usługi słowa pilnować będziemy. Rozdział dziesiąty wersety drugi i dziewiąty, pobożny i bojący się Boga ze wszystkim domem swoim, i czyniący jałmużny wielkie ludowi. A nazajutrz, gdy byli w drodze, a przybliżali się do miasta, wstąpił Piotr na dach, aby się modlił około godziny szóstej. Rzymian rozdział pierwszy werset dziewiąty, świadkiem mi bowiem jest on Bóg, któremu służę w duchu moim w Ewangelii Syna Jego, iż bez przestanku wzmiankę o was czynię. Rozdział dwunasty werset dwunasty, w nadziei się weselący, w ucisku cierpliwi, w modlitwie ustawiczni. Efezów rozdział pierwszy wersety piętnasty i szesnasty, przetoż i ja usłyszawszy o tej wierze, którą macie w Panu Jezusie, i o miłości ku wszystkim świętym, nie przestaję dziękować za was, wzmiankę czyniąc o was w modlitwach moich. Kolosensów rozdział pierwszy werset dziewiąty, dlatego i my od onego dnia, któregośmy to usłyszeli, nie przestajemy się za was modlić i prosić, abyście byli napełnieni znajomością woli Jego we wszelkiej mądrości i w wyrozumieniu duchownym. Pierwszy Tesaloniczan rozdział trzeci werset dziesiąty, w nocy i we dnie bardzo się gorliwie modląc, abyśmy oglądali oblicze wasze i dopełnili niedostatków wiary waszej. Rozdział piąty werset siedemnasty, bez przestanku się módlcie.
Pierwszy Tymoteusza rozdział piąty werset piąty, a która jest prawdziwie wdowa i osierociała, ma nadzieję w Bogu i trwa w prośbach i w modlitwach w nocy i we dnie. Drugi Tymoteusza rozdział pierwszy werset trzeci, dziękuję Bogu, któremu służę z przodków w czystym sumieniu, że Cię bez przestanku wspominam w prośbach moich, w nocy i we dnie. Pieśni trzysta dwadzieścia trzy, trzysta dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści dziewięć, jeden, dwieście siedemdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć. Wiersze Brzasku, sto osiem, Społeczność z Ojcem. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy osiemset trzydzieści dwa. Pytania, czy w tym tygodniu nauczyłem, nauczyłam się lepiej modlić? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.